Dzień dobry, czas na zapowiedziany temat na lekcji poprzedniej i są to ci, którzy nie złożyli broni, czyli żołnierze niezłomni. Oglądamy. Jak już wspomniałem na lekcji poprzedniej i zrobiłem to w sposób celowy, Powstanie warszawskie się nie udało. Chcieliśmy być gospodarzami, kiedy Sowieci wejdą do Warszawy, bo spodziewaliśmy się tego, co będzie wtedy, kiedy oni wejdą, a Warszawa będzie dalej niemiecka. Czyli oni odbiją Warszawę z rąk niemieckich, a nie my, nie Polacy. I niestety te czarne myśli się ziściły. Wojna zakończyła się w roku 1945, w Europie miało to miejsce w maju. Ale Sowieci, idąc w kierunku Berlina, żeby zdobyć tą stolicę i pokonać Niemców, zdobyli też ziemię polskie, czyli mieli pod kontrolą Warszawę. Z rozkazu Stalina, o którym mówiłem na lekcjach poprzednich, Józefa Stalina, będą tutaj wrzuceni, zainstalowani, tak by można było powiedzieć, właśnie komuniści. Będą to polscy komuniści, którzy będą zwolennikami tych teorii leninowskich, później bardzo mocno zmienionych przez Józefa Stalina. Czyli będą chcieli wprowadzić takie same rządy, jakie będą w Związku Sowieckim. I niestety od roku 1944, czyli zaraz po zakończeniu Powstania Warszawskiego, komuniści w Polsce przejmą władzę i będą rządzić aż do 1989 roku. Będą niestety wyłapywali naszych żołnierzy, tych AK, tych szarych szeregów, którzy wcześniej walczyli z Niemcami, z jednym okupantem, a następnie walczyli z drugim okupantem, bo tak traktowani byli właśnie Sowieci, to będą oni wyłapywani, trafiali do więzienia, albo będą po prostu rozstrzeliwani, albo wieszani przez Sowietów. Nastąpił okres bardzo dużego terroru. Ludzie bali się, byli zastraszeni, mało tego, nie ufali nawet sobie, bo nie wiedzieli, kto może na kogo donosić. Wprowadzono cenzurę, czyli nie można było mówić tego, co się myśli, w sensie przeciwko władzy. Fałszowali wybory, czyli po to, żeby przejąć władzę, musieli je sfałszować. Na takiej zasadzie, że nie były one takie, jak ludzie zagłosowali, tylko takie, jak komuniści chcieli. Czyli wymyślili sobie wyniki wyborów i takie ogłosili. To jest fałsz wyborczy. I finalnie w roku 1952 komuniści uchwalą konstytucję. Konstytucję komunistyczną, która wprowadza nową nazwę naszego państwa. Będzie to Polska Rzeczpospolita Ludowa, tak zwany PRL. Znaleźliśmy się w czasach PRL-u, czyli teoretycznie rządzą Polacy, polscy komuniści, ale będą oni sterowani przez Rosjan, przez Sowietów. Czyli to ten, który będzie rządził w Moskwie, początkowo będzie to Stalin, będzie mówił, jak ma wyglądać Polska. I tak niestety będzie to wyglądało przez kolejne lata właśnie do wspomnianego 1989 roku. Co powinniście wiedzieć dodatkowo o okresie PRL-u w Polsce? Na pewno to, że nasze godło nieco się zmieniło. Orzeł stracił koronę. Korona jest symbolem niepodległości i niezależności. My, jak już wspomniałem, byliśmy zależni od Moskwy, od Związku Sowieckiego, więc korona nam nie była potrzebna. Komuniści uznali, że możemy ją z tego orzełka ściągnąć. Nie było urzędu prezydenta.
Będziemy mieli nowy urząd, który będzie symbolizował władzę jednego człowieka nad całym państwem i będzie to urząd tak zwanego pierwszego sekretarza. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że być może kiedyś obiło Wam się o uszy nazwisko Gierek, Edward Gierek. I on właśnie będzie jednym z takich pierwszych sekretarzy. Nie będziemy o tym mówili. Będziemy mówili o tym, co jest w naszym temacie, czyli o żołnierzach niezłomnych. Ale jeszcze zanim do nich dojdziemy, to musicie wiedzieć, że niestety komuniści za cel obrali sobie tych ludzi, którzy byli bohaterami wojennymi, a nie złożyli broni, ponieważ nie uznali podległości Polski pod Związek Sowiecki. Dlatego są żołnierzami niezłomnymi. Będą walczyć z okupantem sowieckim i finalnie Sowieci, no niestety pozbędą się ich. Mówię tutaj o prawie 17 tysiącach żołnierzy polskich, którzy walczyli niemalże samodzielnie i robili wszystko, żeby Polska była niepodległa, żeby ta korona na orzełku była cały czas, że jesteśmy niezależni od nikogo. No ale niestety to wszystko spełzło na niczym. Dlatego ci żołnierze niezłomni będą jako, spłycając to wszystko, w postaci dwóch przykładów. Kobiety i mężczyzny. A właściwie to dziewczyny, dziewczynki i dorastającej kobiety i mężczyzny. I ową dziewczynką była wówczas 12-letnia Danuta Siedzikówna. Ona niestety była bardzo ciężko przez wojnę doświadczona. Ojca zabito, matkę zabito. Niestety nie była w stanie samodzielnie się odchować, była jeszcze gdzieś jej babcia. Dlatego postanowiła, że będzie walczyła z tymi, którzy zabili jej rodziców. Przyjmuje ona pseudonim Inka, wstępuje do AK, przechodzi ona szkolenie medyczne i od roku 1945 jest sanitariuszką w jednym z oddziałów AK. Będzie to dosyć ciężka rola, ponieważ ona będzie ratować nie tylko Polaków, ale też ich przeciwników rannych na polu walki. Będzie naprawdę dobrą osobą i nie będzie wybierała sobie, że ten lepszy, bo nasz, a tamten gorszy, bo ich. Ogólnie lekarze, sanitariusze chcieli pomagać wszystkim. Niestety to niczego nie zmieniło, ponieważ została później przez komunistów pochwycona, umieszczona w więzieniu i niedługo później rozstrzelana jako 18-letnia już wtedy kobieta. Więc jest to żołnierz niezłomny, przykład tego, że pokazuje, że można było rzeczywiście być dobrym, walcząc, nie zabijając, lecząc, a mimo to i tak komuniści traktowali ją jak innych żołnierzy. Zabito ją. I kolejnym przykładem będzie Witold Pilecki jako żołnierz niezłomny. Czyli na marginesie może macie nawet w swoim mieście ulicę, której patronem jest właśnie Witold Pilecki, rotmistrz Witold Pilecki. Jego kariera wojskowa była bardzo, bardzo potężna. Zaczął swoją karierę od 1920 roku, kiedy mieliśmy między innymi tą Bitwę Warszawską i trwały wojny właściwie, bo powstania śląskie, wojna z bolszewikami, więc mieliśmy bardzo dużo działań i między innymi wtedy Witold Pilecki zaczął swoją karierę wojskową. Później w okresie kampanii wrześniowej, czyli w roku 1939, kiedy Niemcy nas atakują 1 września, Pilecki walczył z nimi. Następnie przeszedł do konspiracji, czyli do podziemnej naszej armii, gdzie dalej pełnił funkcje wojskowe.
Ale z czasem dostał on rozkaz odnośnie tego, żeby sprawdzić to, co dzieje się w Auschwitz. I tutaj temat jest bardzo brutalny. Ja nie będę wchodził w wielkie szczegóły, ale obóz koncentracyjny, później obóz zagłady, Auschwitz-Birkenau, czyli Oświęcim Brzezinka, był stworzony przez Niemców na potrzeby tego, żeby mordować innych, głównie Żydów. W tym obozie, do którego prawdopodobnie będziecie mieli wyjazd ze szkoły, być może w 8 klasie, być może w liceum, to już nie ode mnie zależy, proponuję, żebyście pojechali. W tym miejscu zginęło ponad milion ludzi. Zostali oni brutalnie potraktowani przez Niemców, zagazowani na śmierć. Później ich szczątki palono w wielkich piecach krematoryjnych, które właśnie służyły do tego, żeby spopielić ciało człowieka. I Witold Pilecki dał się celowo złapać, żeby do Auschwitz trafić, żeby zorganizować opór wobec Niemcom. Ale to, co tam zobaczył, jak ludzie wyglądają, jak są wygłodzeni, wychudzeni, chorzy, nie są w stanie funkcjonować, to zauważył, że no nie ma szans, żeby w jakimkolwiek stopniu wywołać tam bunt, powstanie, walkę. Ci ludzie nie mieli ochoty na to, nie mieli siły. Dlatego Pilecki, będąc tam przez długi okres, bo będzie to kilkanaście miesięcy, postanowił jak gdyby nigdy nic uciec stamtąd. Żeby była jasność, z Auschwitz uciekło raptem kilka setek ludzi, a zginęło ponad milion, więc wyobraźcie sobie, jakie są to liczby. I on ucieka stamtąd, składa raporty o tym, co tam się stało. Więc Europa dowiedziała się, czym jest Auschwitz, Birkenau, ten obóz zagłady. W sumie to nic z tym nie zrobiono, tak na marginesie. I później, w roku 1947, już po wojnie, został on pochwycony przez Sowietów jako wróg narodu polskiego. Oskarżono go o zdradę państwa i skazano go na śmierć. W roku 1948 został on zastrzelony i pochowany, wrzucony do dużej mogiły bezimiennej, czyli z innymi ciałami. Do dzisiaj nie mamy nawet informacji o tym, czy te ciało gdzieś, szczątki zostały po dzisiaj. Natomiast Danutę Siedzikównę, czyli Inkę, bo chyba nie wiem, czy wspomniałem wtedy o jej przydomku, Inka, jej szczątki odnaleziono i już właściwie kilka lat temu był ponowny pogrzeb jej, już w jednej trumnie, w jednym grobie, więc mieliśmy jakby ponowne pożegnanie Inki jako Danuty Siedzikówny. Z Pileckim jest do tej pory duży problem, żeby odnaleźć te szczątki. Więc Sowieci robili wszystko, żeby zamazać ślady swojej działalności. Ale w głowach Polaków takie rzeczy się nie wymarzą. My będziemy o tym pamiętać, a byli ludzie, którzy to widzieli i którzy o tym powiedzieli innym. I tak właśnie wygląda polska brutalna niestety rzeczywistość po II wojnie światowej. Wydawałoby się, że brutalna była druga wojna. Ale PRL, no zginie mniej ludzi, fakt, ale będzie cały czas niestety bardzo duże napięcie, ludzie nie będą sobie ufać, nie będą wiedzieli, czy mogą mówić to, co myślą, do na przykład swojego przyjaciela, który na przykład może donosić do komunistów. Więc ten terror, ten strach będzie wszechobecny aż do 1989 roku i my też będziemy sobie z tym wszystkim próbowali na swój sposób, polski sposób poradzić. To jest wszystko. Dziękuję i do widzenia.